François Mitterrand urodził się w tysiąc dziewięćset szesnastym roku. Pochodził z konserwatywnej, dobrze sytuowanej rodziny. Jego ojciec był ważnym urzędnikiem na kolei. W młodości krytykował ówczesny rząd oraz sympatyzował ze środowiskami skrajnie prawicowymi. Ukończył elitarny Instytut Nauk Politycznych w Paryżu. Podczas drugiej wojny światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku brał udział w kampanii francuskiej. Został jednak ranny i wzięty do niemieckiej niewoli, z której trzykrotnie próbował uciec. Udało mu się to dopiero po roku. Po ucieczce z Oflagu współpracował z rządem Vichy, starając się poprawić sytuację bytową Francuzów przebywających w niewoli. W rządzie kolaboracyjnym pokładał także nadzieję na utrzymanie francuskiej niepodległości. Swoją pierwszą partnerkę, Danielle Gouze, poznał przez przypadek. Podczas jednej z misji miała ona udawać jego narzeczoną, aby nie wzbudzać podejrzeń wśród Niemców. Później François i Danielle faktycznie się pobrali. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku Mitterrand brał udział w wyzwoleniu Paryża. Po wojnie kontynuował działalność na rzecz byłych więźniów wojennych, pomagając im wrócić do Francji i rozpocząć nowe życie. Jego poglądy zaczęły się wówczas przesuwać w stronę lewicy, choć przede wszystkim był antygolistą. Do Charlesa de Gaulle'a miał niechęć od ich pierwszego spotkania w Algierze. Mitterrand wyróżniał się niezwykłą zdolnością do utrzymywania się w polityce. Jak to trafnie podsumował Krzysztof Wojna, w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku Mitterrand został wybrany do Zgromadzenia Narodowego. Stał się mistrzem utrzymywania się przy władzy. Pomiędzy tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym a tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym rokiem zasiadał w trzynastu różnych rządach. Koniec cytatu. Podczas wojny w Algierii pełnił obowiązki ministra spraw wewnętrznych. Jako że kraj ten był kolonią Francji, to on podjął politykę znacznego zaostrzenia represji, w wyniku których wydano przynajmniej czterdzieści pięć wyroków śmierci. Swoje działania argumentował słowami: Algieria jest Francją. Mitterrand był pierwszym politykiem, który złamał zasady niewchodzenia w koalicję z komunistami. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku zjednoczył francuską lewicę pod przywództwem kierowanej przez niego Partii Socjalistycznej. W wyborach prezydenckich z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku zwyciężył w drugiej turze, zdobywając niespełna pięćdziesiąt dwa procent głosów i pokonując urzędującego prezydenta Valéry'ego Giscarda. Był pierwszym prezydentem z Partii Socjalistycznej oraz jedynym, który rządził przez dwie siedmioletnie kadencje. Istnieje legenda miejska, według której Ronald Reagan, prezydent Stanów Zjednoczonych, po zwycięstwie Mitterranda w wyborach miał zapytać swoich doradców, czy Francja nie stała się krajem demokracji ludowej. Rzekomo wysłał wtedy George'a Busha do Francji, aby sprawdził, czy obawy są uzasadnione. Mitterrand miał odpowiedzieć, że to on będzie prawdziwym grabarzem komunizmu we Francji.
Podczas zimnej wojny Francja pod rządami Mitterranda nie oglądała się na Stany Zjednoczone. Szczególnie widoczne to było w kwestii francuskiej strategii nuklearnej. Mitterrand opowiadał się za maksymalną niezależnością Francji od U S A w tej dziedzinie, co stanowiło naturalny kontrast wobec sytuacji w Wielkiej Brytanii. Jeśli chodzi o stosunki ze Związkiem Radzieckim oraz z Polską, polityka Mitterranda była wybitnie ambiwalentna i dzieliła się na dwa etapy. W pierwszym zaostrzał on relacje z Moskwą, odmówił przyjazdu do Związku Radzieckiego po śmierci sekretarza generalnego, poparł rozwój amerykańskich instalacji wojskowych w R F N, a także wsparł U S A w wojnie w Zatoce Perskiej. W drugim etapie prezydent odwiedzał Z S R R i dwukrotnie spotkał się z Wojciechem Jaruzelskim, raz we Francji, a raz w Polsce. Było to znaczące, zważywszy na wcześniejsze wsparcie Mitterranda dla Solidarności oraz jego krytykę wprowadzenia stanu wojennego w P R L. Polityk zapewniał o duchowym i materialnym wsparciu dla Polski, które przyjmowało różne formy. Od pomocy humanitarnej po kredyty. Warto wspomnieć słowa Tadeusza Mazowieckiego, który po latach przyznał, że w stanie wojennym Francja przodowała w pomocy Polsce. Mitterrand wykorzystał także sytuację w Polsce na użytek wewnętrzny. Była to dla niego okazja do zmniejszenia roli swoich komunistycznych koalicjantów w rządzie. Był także zwolennikiem projektów zacieśniających współpracę narodów europejskich, co wyraźnie stawiało go w kontraście do de Gaulle'a, zwolennika tak zwanej Europy Ojczyzn. Mitterrand podpisał traktat z Maastricht, na mocy którego między innymi powstało euro. Po latach sprzeciwu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku poparł finalnie także zjednoczenie Niemiec. W kwestii polityki krajowej był on skrajnym lewicowcem, do tego stopnia, że nie da się go porównać z żadnym powojennym rządem francuskim. Należy szukać porównań w Ameryce Łacińskiej, na przykład w Wenezueli. Po objęciu urzędu Mitterrand znacjonalizował kilkadziesiąt największych przedsiębiorstw i banków. Znacznie poszerzył socjal dla pracowników i emerytów, a także zliberalizował prawo, w tym migracyjne oraz obyczajowe. To on także zdjął we Francji karę śmierci. Skutki ekonomiczne tej polityki były fatalne. Drastycznie zaczęły rosnąć bezrobocie i inflacja, a za nią ceny. Spadła konkurencyjność gospodarki, przede wszystkim wobec Niemiec. Najbogatsi przedsiębiorcy opuszczali Francję. Mimo to zamożność ogółu Francuzów nieznacznie się podniosła. Po dwóch latach od rozpoczęcia tego eksperymentu Mitterrand wycofał się z części reform i ponownie zliberalizował gospodarkę, co poprawiło sytuację makroekonomiczną w kraju.
Podczas wojny w Rwandzie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku opowiedział się po stronie francuskojęzycznych Hutu, dostarczając im broń i szkolenia wojskowe. Był wielokrotnie oskarżany o zaognianie konfliktu, w wyniku którego zginęło około osiemset tysięcy ludzi. François Mitterrand był bohaterem jednego z największych skandali obyczajowych w historii Francji. Co ciekawe, we Francji takie sytuacje, które w innych krajach mogłyby prowadzić do wizerunkowego kryzysu lub nawet politycznego upadku, często zwiększają sympatię społeczną wobec polityków. Mitterrand nie był wyjątkiem. Kilku jego następców na stanowisku prezydenta, takich jak Jacques Chirac, Nicolas Sarkozy czy François Hollande, również znalazło się w centrum podobnych kontrowersji. Mitterrand przez wiele lat utrzymywał związek z Anne Pingeot, młodszą od niego o dwadzieścia siedem lat, z którą miał córkę Mazarine. Relacje te skrzętnie ukrywano przed opinią publiczną, a prezydent wykorzystał swoje wpływy, aby uniemożliwić publikację informacji na ten temat. Zapytany przez dziennikarza o całą sytuację, odpowiedział z charakterystycznym dla siebie spokojem: I co z tego? W historii zapisał się także jego ikoniczny cytat: Dla Republiki jestem ostatnim prezydentem. Po mnie przyjdą już tylko księgowi. François Mitterrand zmarł w styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku na raka prostaty, którego istnienie ukrywał przed społeczeństwem przez aż piętnaście lat. Obie jego rodziny spotkały się dopiero nad jego trumną.